Charles Perrault. Czerwony Kapturek.
Teraz usłyszycie opowieść wam znaną, ale całkiem inną, wierszem powiedzianą. W chatce tuż za lasem dziewczynka mieszkała. Kapturek czerwony co dzień ubierała. I dlatego wszyscy tak ją nazywają. Czerwony kapturku, zewsząd już wołają. Panienka jest grzeczna, pomaga mamusi. Właśnie do swej babci koszyk zanieść musi. Babcia w małym domku na górce mieszkała. Przyszła zła wiadomość, bo zachorowała. Dlatego dziewczynka koszyk wypełniła, do niego jedzenie dla babci włożyła, a także lekarstwa, by się lepiej miała i aby staruszka szybko wyzdrowiała. Idzie przez las wielki i wesoło śpiewa. Piękna jest pogoda, szumią wszystkie drzewa. Przez to zapomniała, że ma być ostrożna. Zło się w lesie czai, spotkać je tu można. Na polanie wielkiej kwiatki jeszcze zbiera, wkłada do koszyka, kolory dobiera. Aż nagle wilczysko drogę jej zachodzi. Szczerzy swe zębiska i bliżej podchodzi.
Dokąd idziesz, dziecko? Co tu robisz sama? A co masz w koszyku? Gdzie jest twoja mama?
Idę do swej babci, tak odpowiedziała. Niosę jej prezenty, bo zachorowała. Rozstali się w zgodzie. Dziewczę idzie lasem, zaś wilk do babuni podąża tymczasem. Połknął w mig staruszkę i na wnuczkę czeka. Przebrał się za babcię, bo już czas ucieka. A kiedy kapturek z babcią się spotkała, zdziwiła się bardzo, bo jej nie poznała. Wilk nie czekał długo i połknął dziewczynkę. Potem głośno mlasnął, no i przełknął ślinkę. Te dwa dania duże bardzo go zmęczyły. Zasnął w łóżku babci, chrapie z całej siły.
A tu pan myśliwy po lesie wędruje i dziwnych odgłosów z dala nasłuchuje. Coś się wydarzyło, domyślił się tego. Uwolnił kapturka, rozpruł wilka złego. Zaraz potem jeszcze babcia wyskoczyła. Ukochaną wnuczkę mocno przytuliła. Morał z opowieści chyba jasny mamy. Trzeba być ostrożnym, no i słuchać mamy.